Jo, siemanko, z tej strony Gazbercy, Żenka, dzisiaj sobie pograłem w Brawl Starsa, bo dawno w Brawl Starsa nie nagrywałem. Um, no dawno nie nagrywałem odcinka jakiegoś. No okej, moi drodzy. Się widzimy w rundzie do szeroką. Okej, mamy. O, gra Bibi, nieźle, dzięki Bibi, że z nami grasz. I co na odcinku, jeśli jesteś widzką albo widzem, no to pozdrawiam. Okej, ciśniemy. Ja go tam docisnę. O. Ja cisnę ludzi i, i. Ta szelka jest jakaś niezła. Seriously? <laughs> Pęk, pęk. Wow, wow, co to za szczęście. Oh my god. What? Co to było? Ale dzięki Vivi. Mieliśmy misję. Myślę. Ej, czekajcie, bo ta szelka coś jest niezła, wam powiem. No, mam nadzieję, że nam wydropię Mortisa, bo ja go bardzo lubię. Mam nadzieję. Ej, słuchajcie, bo ja miałem problem z nagrywaniem. Więc nie dziwcie, że dawno nie nagrywałem, bo miałem problem. Miałem zbyt wielką pamięć. O, kruczku, dziękuję, że sprowadziłeś nas na dobrą ziemię. Na dobrą i na złą to nic, więc i tak... Oh my god, kruk. Nie, nie mówcie mi złą. Kruku, weź ty idź lepiej stąd. A jak to potrząsnę, to dopiero się potrząśniesz sam. Będziesz w niebo wzięty. <laughs> Okej, bierzemy. Nie wiem, kogo sobie tu wziąć teraz. Hmm. U, koletka. Mm, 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 Niech to pokonali mnie. Co za pech. I tak nie poddam się.
Oh my god, oh my god, oh my gosh, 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 oh my gosh. Uciekać, uciekać. Filip, idź stąd.
Co grasz?
Teraz nagrywam odcinek na YouTube.
Hmm. Widzę to swój nowe skrzynie. Jakie skrzynki to swój pies?
Jupi!
I to... Co to?
Sportfix.
Co to jest?
Czy to się słucha muzyki, że jak z niego wyjdziesz i słuchasz muzyki, to ciągle ona gra.
Hmm. Chyba to jest w sklepie. Co?
Co?
A patrz na mnie. Ile jeszcze mi brakuje?
Pokaż. Ile masz gwiazdek? Um, Filip, o, brakuje ci jeszcze pięćdziesiąt.
Pięćdziesiąt.
A czyli pięć i zero.
Pięć.
A, gra, a nagrywa ze mną?
To idzie sto gwiazdek.
Mogę. Czekaj, tylko muszę coś zrobić.
One twoje moje.
Okej. Chodź, ja cię już zapraszam. Okej, mamy Filipa. Elo!
Lowina, ksowina, mina.
Up go! Ja kiedyś miałem Gale'a i Leona, prawda Filip?
Co?
Miałem kiedyś Gale'a i Leona, ale to na innym koncie, pamiętasz?
No, ja też miałem Leona kiedyś.
Off go!
Gor, pamiętasz, jak miałem ten czarny telefon?
Wrócił.
Gor, wiesz co, ja muszę się przyznać.
Woohoo!
Gor, muszę się przyznać.
Hmm.
Bo jak miałem kiedyś, nie miałem kiedyś telefonu, musiałem u mamy w Brawl Stars grać, to sobie zrobiłem z Megaboxa dziesiątkę i wszystkie legendy mi wydrobiły.
No. A jak, ile się numerków świeciło? Z, z koletką się nie zadziera. A, a.
Su, y, piątka się świeciła.
Naprawdę to tak działa w dziesiątkach?
No. Jak w jedenastkę to szóstka.
Wypowiedzieć coś, ja miałem jedną siódemkę w życiu. Uważaj, meteoryt. Up go, cheers.
Amber tu jest.
Yippee!
Ja Amber! Amber cisnę.
Pomogę ci z nią. Nie będzie się cackać.
Nie.
O, brawo Filip.
Pa.
Dzięki.
Zapalony fajki.
Lubię śląski komplot.
Jeszcze gramy. Ciągle gramy.
Czekaj, bo mam... O, mam pieniążki do odebrania.
Bo może mi ciągle...
O, mogę sobie ulepszyć, Karlunia.
Gerpa. Pa. Ja to zrobię. I pa. Nie, nie, ja jestem sam taki trik, że klikam.
Ale nie skacz tak.
Tak klikam, skoczę.
Aha. Chodźmy.
Tamta runda była epicka bardzo.
Ej, ja biorę te dwie skrzynie, bo, bo ja lubię cisnąć na dwa razy. Cisnąć lubię, wiesz?
No, ale tu są goście. Już mają zejść. Poko, poko, poko.
Manga, okej, biorę gadżet.
Zabiłem.
Ustrzelę kogoś.
Nie, nie, to us... Oni nie zabili.
To niech się walą.
Jak się walą na, na łeb.
Proszę bardzo, dla ciebie.
Wypierdalaj.
Ale Filip, nie przeklinaj mi na odcinku.
Przepraszam, niechcący.
Ja idę po Nitę.
Ja, ja cisnę z tymi...
Oh my god, jakie mam mało H P.
Poko mnie tu ciśnie.
Jaka śmieszna Nita.
Pokaż. Jaka słaba nitka. Ha!
Jak, jak zapiszczę jak mroczek, prawda?
No, tak. A Mracek tak pisze. Au, au, au!
To jest, to nawet nie jest pisk. Ale nie to.
A gdzie to się pokazuje? Gdzie to się pokazuje?
Chatting. Jakie ups? Coś ci poszło nie tak?
Kur.
Sobie wezmę jakąś inną emotikonę. Patrz. Sobie biorę inną emotikonę. N- naprawdę dobrze, dzięki.
Mogę, mogę spajka wybrać, kurwa.
No, co miałeś robić? Bo sam nie będę nagrywać.
Zaklinać.
No, masz nie przeklinać.
Powiedziałem, no, no powiedzieliśmy zaklinać.
Nie?
Tak.
Myślisz, że są gram.
Dobra, jeden. Zabiję kogoś.
Idź pod tego Darela, bo ja chcę gemy.
No już.
Pęk! Zaraz zaraz na nim nabiję ulta. Darel!
Mogę w ogóle...
Oh my god!
Ja mam tu...
Darelciu, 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 czego ja cię uczyłem? No ja czekam na swoją ofiarę.
Dyryryryn, dyryryn, dyn, dyn. Edgara zabiłem! Ze sześcioma. Dyryryryn, dyn, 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 dyryryn.
Bem, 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 bem. Mam, mam ósemkę.
Sejkę. A ja kiedyś...
Zabiłem inną? Była tak blisko?
Igor, wiesz co? A ja kiedyś na tym koncie, jak kupiłem...
Chodźcie tu, gagatenki. Gagatenki, gagatenki. Oh my god, zabili mi. Oh my god! Nie spartacz! Tylko to spartacz, to ja cię spartaczuję.
Wiesz co? Ja kiedyś na, jak sobie kupiłem karnet na low, to mi wydropiła się ósemka.
Wiem, mówiłeś mi.
I nawet dziesiąta.
Ja chcę ustrzelić tego kolciacha.
Ja go zabiłem przed chwilą.
Koko, koko, o!
Ja go zabiłem!
Ja zabiję, a ja zabiję Darela.
Ja zabiłem!
Nie, nawet widzowie widzieli.
No, no Igor!
Bo, będziesz mógł sobie zobaczyć na YouTube, to zobaczysz. I tak zaraz kończymy odcinek za y, ten, za kilka minut, za cztery.
Dywan u ciebie jest popsuty.
Pęk. Oni płomienie mi parzą. Normalnie jak po dupce.
Igor się boi, nie mami.
P, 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 p. Ja cię.
Igora zamordowali.
Bracie.
Co ja? Co ja?
Czekaj, trzy pucharki dostaję.
To stąd
Dostałem byle gówno. Wiesz, kogo ja biorę?
Kogo?
Szele.
Kiedy chodzi na moje konto.
Yy, co jest? A tak, wyłą... Wył... wyłączył się internet.
Dyry.
Znowu wyłączył się internet.
Skąd?
Nie wiem, ale się chyba rozładował. Zabezpieczony połącz.
Jeden na ludzi. Ej! Oni tylko stoją w miejscu.
Naprawdę ciśniesz ich?
No patrz.
Ty no, ale idioci.
Tylko, tylko na nich.
<laughs> Oh my god.
Tylko na nich.
Postrzeliłem.
Igor, Igor!
A fuck, go! Oh my god. Czekaj, zobaczymy, czy za jednym zamachem wszystko to postrzelę. I pęk, tak. O nie, ten głupi dżin. Jak ja go nie lubię.
Co ty se myślisz? Gry uby a się.
O, Power Games. Sobie postrzelę w dżina. Oh my god, jak on daleko strzela, ja z nim nie wytrzymuję.
No, idzie za tobą Dżin.
Ja go nie lubię. Najgorszy nubek świata.
Ej, ja też mam te, ten gadżet ult.
O! Uciekaj! Jak najszybciej! Do tych krzaków, które już są.
Dyryryn, dyn, dyn, dyryryn.
No właśnie tak było drę. Jeszcze innym. O, zaraz kończymy. O, ukończoną całą misję.
O, skończyłem całą misję.
Razem? Otwieramy?
Aha.
Bliż palca i szybko naciskaj tyle, ile się da.
Okej, to.
Eee.
O ja!
Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Ja się z wami żegnam, więc na razie!
Elo.